Jestem rad, gdy moje imię jest często wymawiane, szczególnie w modlitwie. Jeśli została znaleziona oryginalna koronka do mojego miłosierdzia, to tak się módlcie. Nie chciałem sam tego ujawniać, ale poszukałem ludzi do odnalezienia tego skarbu. Moje modlitwy są zmieniane przez moich wrogów często, a w koronce módlcie się moim imieniem Jezusa, ponieważ słowo Jego nie przedstawia mnie jako Boga, a tylko waszego kolegę. Słowo Jezus wymawiane przez wiernych oznacza, do kogo się modlicie. Więc jestem bardzo wdzięczny tym wszystkim osobom, które wynajdują błędy we wszystkich modlitwach. Ojcze nasz, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Święty Michale Archaniele, broń nas. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy, świętemu Michałowi Archaniołowi, świętemu Janowi Chrzcicielowi, świętym apostołom Piotrowi i Pawłowi, wszystkim świętym i Tobie, Ojcze, że zgrzeszyłem, i jeszcze wiele innych. Dziękuję Wam, Polacy, że jesteście zasłuchani we mszy świętej. Jesteście rozmodleni i jesteście wybranym narodem do nawracania bezbożnych ludzi, jak również do zapoczątkowania ewangelicznego pokoju, który zaprowadzi Jezus Chrystus, Król Polski i każdego narodu. Amen.
Dla Jezusa bolesnej męki. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Zasubskrybuj kanał Wicherka i kliknij dzwoneczek, a będziesz na bieżąco i nie przegapisz żadnego nowego materiału. Subskrypcje dodadzą niezłej motywacji Wicherkowi. Dziękujemy za wszystko i życzymy błogosławieństwa Bożego.